Cześć, z tej strony Radek z kanału G S M E. Jako że kanał nie bardzo chce się rozwijać, postanowiłem się lekko przebranżowić. To znaczy na tym kanale od teraz będą pojawiały się różne historie, nie tylko ze świata Harry'ego Pottera, ale również i sportowców, celebrytów, pisarzy czy innych znanych osób. Na początek, żeby nie było za trudno przestawić nam się wspólnie na nowy content, postanowiłem połączyć te dwie rzeczy. Dzisiaj poznacie historię Daniela Radcliffe'a, czyli postaci związanej ze starym, ale i nowym contentem, ponieważ jego biografia będzie czymś, co łączy świat Harry'ego Pottera oraz świat aktorski. Jeśli film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę i komentarza. Zapraszam Cię też do subskrypcji tego kanału. Bez dalszego przedłużania zaczynamy. Wczesne życie. Daniel Jacob Radcliffe urodził się dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w zachodnim Londynie, a dokładniej w dzielnicy Fulham. Jest on synem agentki do spraw obsady Marcy Janine Gersham i agenta literackiego Alana George'a Radcliffe'a. Co ciekawe, Daniel ma polskie korzenie, ponieważ jego matka wywodziła się od żydowskich emigrantów z Rosji oraz Polski. Urodziła się ona w południowej Afryce, a wychowała w Westcliff-on-Sea w Essexie, czyli w hrabstwie ceremonialnym i niemetropolitalnym we wschodniej Anglii w rejonie East of England, położonym na północny wschód od Londynu nad Morzem Północnym. Jego ojciec natomiast wychowywał się w Banbridge w hrabstwie Down w Irlandii Północnej w rodzinie protestanckiej. Sam Daniel jest ateistą, a uczył się on w City of London School i Sussex House School. Od najmłodszych lat okazywał on swój talent aktorski, uczęszczając na szkolne zajęcia teatralne, mimo iż wcześniej na początku swojego życia posiadał on pragnienie zostania kaskaderem. Początkowo jego najbliższa rodzina nie traktowała aktorstwa jako coś, co miałoby zostać z chłopcem na dłużej i byli sceptycznie nastawieni do jego pomysłu. Warto tutaj podkreślić, że Daniel jest jedynakiem. Pierwszy raz wziął udział w castingu w wieku ośmiu lat, starając się o rolę w filmie Oliver Twist z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jednak nie udało mu się to, ale zadebiutował on po wcześniejszych sprzeciwach rodziców w wieku dziesięciu lat rolą młodego Davida w telewizyjnej adaptacji B B C One powieści Karola Dickensa David Copperfield z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Dwa lata później zagrał u boku Jamie Lee Curtis i Pierce'a Brosnana w filmie Krawiec z Panamy. We wczesnych latach kariery debiutował też na deskach teatru. W dwa tysiące drugim roku zagrał w sztuce The Play What I Wrote w reżyserii Kennetha Branagha. To właśnie dzięki roli w filmie Krawiec z Panamy dostał on angaż w filmie Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Wielka kariera. Na początku warto wspomnieć, że aktor książki o Harrym Potterze przeczytał bardzo późno, dopiero podczas kręcenia filmów. Gdy pierwszy raz po nie sięgnął, zupełnie mu się nie spodobały, choć dziś jest zdeklarowanym fanem J K Rowling. W dwa tysiące pierwszym roku Chris Columbus, reżyser dwóch pierwszych filmów o Harrym Potterze, wybrał młodego aktora do roli tytułowej, jednej z najbardziej rozchwytywanych ról dziecięcych w historii, a co ciekawe, jedenastoletni Daniel leżał w wannie, gdy dowiedział się, że dostał on rolę Harry'ego Pottera, a za to, że dostał tą rolę, rodzice pozwolili mu iść spać pół godziny później.
Radcliffe pokonał tym samym ponad dwa tysiące chłopców starających się o rolę Harry'ego, między innymi trzynastoletniego Toma Feltona, który ostatecznie trafił do obsady jako Draco Malfoy. Daniel zdobył uznanie autorki książek J K Rowling, jednak część krytyków negatywnie oceniała jego aktorskie umiejętności. Film okazał się wielkim sukcesem na całym świecie, a kolejne części serii przyniosły Danielowi nie tylko sławę, ale i ogromną fortunę. Jedynym mankamentem, z jakim musiał się zmagać aktor podczas kręcenia filmów, były okulary, na które, jak się później okazało, ma on uczulenie. Stał się on najbogatszym nastolatkiem w Wielkiej Brytanii, pozostawiając w tyle nawet następcę brytyjskiego tronu, księcia Williama i jego brata Harry'ego. Aktor zagrał w ośmiu filmach o przygodach Harry'ego, praktycznie dorastając na planie filmowym, co później okazało się mieć spore konsekwencje. Co ciekawe, sam aktor miał przerwę między drugą a trzecią częścią przygód Młodego Czarodzieja, ponieważ, jak sam przyznaje, jego rodzice stwierdzili, że nauka jest najważniejsza i nie może jej zaniedbać. Proponowano mu ogromne ilości ról, a Radcliffe w każdej z nich wykazywał się wyjątkowym talentem aktorskim. Pojawił się między innymi w horrorze Kobieta w czerni, który został bardzo dobrze przyjęty przez miłośników filmów grozy. Mogliśmy zobaczyć go także w filmie Zapiski młodego lekarza, gdzie wystąpił jako młody doktor Władimir Baumgart. Później zagrał Allena Ginsberga w produkcji Na śmierć i życie, a także w Słowo na M, gdzie wcielił się w rolę Wallsa. Ważnym punktem dla jego kariery był także angaż w filmach Wiktor Frankenstein i Dżungla. Pojawił się także w serialu Cudotwórcy. Z innych filmów, w których wystąpił Radcliffe, można wyróżnić Rogi z dwa tysiące trzynastego roku, gdzie Daniel wciela się w młodego chłopaka podejrzanego o zamordowanie swojej dziewczyny i pewnego dnia zauważa dziwne zmiany na czole. Okazuje się, że to rogi, które posiadają niezwykłe właściwości. Aktor, wracając do swych magicznych korzeni, wystąpił również w drugiej części filmu Iluzja. Ostatnim filmem, w którym możemy zobaczyć Daniela, jest film pod tytułem Zaginione Miasto. Mi się całkiem podobał i chyba można go obejrzeć jeszcze na Netflixie, a jeśli się mylę, poprawcie mnie koniecznie w komentarzach. Nagrody. Oprócz wielokrotnych nominacji, aktor posiada parę nagród i wszystkie za rolę w Harrym Potterze. Posiada statuetkę Teen Choice za filmowy przełomowy męski występ aktorski za Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny, Teen Choice za filmowy przełomowy męski występ aktorski za tą samą część przygód Młodego Czarodzieja, Teen Choice za ulubiony pocałunek za Harry'ego Pottera i Insygnia Śmierci część pierwsza, Golden Apple za odkrycie roku za film Harry Potter i Kamień Filozoficzny, Złoty Popcorn za najlepszego bohatera w filmie Harry Potter i Insygnia Śmierci część druga oraz Złoty Popcorn za najlepszą obsadę w filmie Harry Potter i Insygnia Śmierci część druga. Ponadto posiada on wiele nominacji do Saturnów, czyli nagród rozdawanych z ręki Akademii Science Fiction, Fantasy i Horroru. Życie prywatne. Po raz pierwszy odtwórca roli Harry'ego Pottera Daniel Radcliffe zakochał się, gdy miał zaledwie osiem lat, w dziewczynie o imieniu Lucy. Kiedyś samodzielnie zrobił dla niej kartkę na walentynki, w której mówił o silnych uczuciach, które go przytłoczyły. Ale bezczelna dziewczyna po otrzymaniu wiadomości tylko głośno się zaśmiała. Daniel przeżył katastrofę miłosną, ale od tego czasu stał się ostrożniejszy w wyrażaniu swoich uczuć. W dwa tysiące dwunastym roku aktor umawiał się z Rosie Cocker, asystentką reżysera, ale wkrótce się rozstali. Aktor od wielu lat związany jest z aktorką Eriną Darke, z którą obecnie mieszka w Nowym Jorku. Jak przyznał, jego miłość na początku nie była prosta, ponieważ podkochiwał się on w Emmie Watson na planie Harry'ego Pottera razem z Rupertem Grintem, czyli dziecka, które odgrywało postać Rona Weasleya. Aktor bardzo chroni swoją prywatność, rzadko kiedy udziela się w portalach społecznościowych, jednak udziela się bezpośrednio w kwestiach społecznych, nazywając się wprost ateistą i feministą, a także głośno wspierając środowiska L G B T. Otwarcie skrytykował także samą J K Rowling, gdy ta zabrała głos w sprawie osób niebinarnych. Aktor regularnie wspiera także hospicjum dziecięce Demelza House'a, ponieważ sam cierpi na łagodną odmianę neurologicznego schorzenia, dyspraksję, która polega na wywoływaniu trudności w wykonywaniu ruchów i dotyka ona około sześciu procent populacji. Daniel nigdy nie ogląda programów, w którym bierze udział i nigdy nie czyta o sobie prasy ani recenzji o filmach, w których wystąpił. Są nawet filmy z jego udziałem takie, których aktor nie obejrzał od początku do końca. Jeśli chodzi o jego gust, często wybiera muzykę rock i słucha takich wykonawców jak U dwa, R E M, The Darkness czy Sex Pistols, przy czym sam lubi i potrafi grać na gitarze basowej. Jego ulubionymi aktorami są Tom Hanks, Ewan McGregor oraz Gary Oldman, który w filmie o Harrym Potterze grał ojca chrzestnego głównego bohatera Syriusza Blacka. Sam aktor absolutnie nie lubi grać w piłkę nożną, ale jednocześnie jest wielkim fanem klubu piłkarskiego Fulham. Aktor otwarcie przyznaje, że zmaga się ze zdrowiem psychicznym, które jest związane z jego lękami. Radcliffe założył również firmę Almada Productions, zajmującą się sprzedażą scenariuszy filmowych, która w pierwszym roku działalności przyniosła mu sześćdziesiąt siedem tysięcy funtów zysku, a w dwa tysiące dwunastym roku wystąpił w wideoklipie Beginners zespołu Slow Club. Z tych dziwniejszych umiejętności aktor zna na pamięć ułożenie wszystkich pierwiastków w układzie okresowym. Miewał on poważne problemy z alkoholem, jednak na szczęście od sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku już go nie spożywa. To już koniec historii Daniela Radcliffe'a. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw mi oczywiście łapkę w górę i komentarz, zasubskrybuj też mój kanał i daj koniecznie znać w komentarzu, jak podoba Ci się nowy content na kanale. Dołącz też do Instagrama, gdzie co środę pojawiają się quizy ze świata Harry'ego. Przypominam też o TikToku, linki oczywiście znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!